Tej nocy anioł przyszedł do Józefa, spójrzcie, dzieciątko to tak słodko śpi. Judea dziś to niebezpieczna strefa i policzone małych chłopców dni. Namiestnik Herod ciągle żył w obawie, że chociaż władzę dzierży jego I rzymski cesarz patrzy łaskawie, do rączka dziecka może kryć się wrog.
Się zjawi, kiedy przyjdzie w blasku chwały, mocarz wielki ów i wspaniały, by świat zbawić od ciemności, śmierci, grzechu i podłości. Ile cierpień jeszcze trzeba, by otwarto bramy nieba. Kiedy przyjdzie Pan, Zbawiciel, złamie śmierć i da nam życie. To ta noc, to wszystko zmieni, zejdzie wreszcie władca ziemi, da nam pokój, zło naprawi, już go chór aniołów sławi.
Pierwszy czoło swe skłonimy. Józek, Janek, szybko Kuba, bo inaczej nam tu zguba. Wszak historia nam wspomina, żeśmy spali jak bydlęta, zamiast swego witać Boga.
Jedzie w naszą stronę, Mario, jakaś karawana. Możni ludzie, znać to, grzecznie niesłychana. Ale myślę, Mario, że to są królowie, bo po co korony mieliby na głowie? Jadą w naszą stronę.
Nie pozwolę, jestem królem, władcą świata i w ogóle. Kto na drodze mej dziś stanie, straszną karę wnet dostanie.
Nowy król wnet zacznie władać. Chciałem pomóc. Nie chcesz gadać, no to trudno. Cześć, frajerze.
Czekaj, czekaj! Mówiąc szczerze, to był żart, mój panie czarcie. Cóż to, nie znasz się na żarcie?
Rozkaz, jaśnie panie.
Bierz żołnierzy, niech się stanie. Do Betlejem, do Betlejem rusz, hetmanie. I tam wszystkie bez różnicy zabij dzieci w okolicy.
Co mam zrobić? Jaśnie panie, żart to jaki, czy?
Hetmanie, jasno chyba rozkaz dany, ma być zaraz wykonany.
Tak jest, panie.
Co się stało? Opowiadaj.
Nie ma czasu na powieści. Mam ja straszne dla was wieści. Herod złączył się z szatanem. Chce być teraz świata panem. I to razem poradzili, by Jezusa dziś zabili. W całej dzisiaj tej krainie morze krwi niewinnej spłynie. Tu sam hetman zaraz będzie. Uciekajcie, byle prędzej.
Nie możemy dziś uciekać. Dziecię słabe, trzeba czekać. Myśl nad bratem, puśćcie go, mili panowie. Lecz hetmanie, myślę sobie, po co wracać do dworu?
A u żłóbka Matka Święta czuwa sama uśmiechnięta nad dzieciątka snem, nad dzieciątka snem.
No, Heroda brać, dziadeczki. I do ognia, na trzy apteczki.
Taki magiczny, który pozwala nam chociaż na chwilę oderwać się od zmartwień, zapomnieć o skutkach, oderwać się od pogoni za tymi małymi i większymi sukcesami, no i zastanowić się przez chwilę, tak, nad tym, co dla nas jest najważniejsze. Doceniamy może wtedy bardziej taką ciepłą, rodzinną.
Już się w świecie szerzy, ono w głowie nie ma tronu i berła nie dzierży.